Cześć wszystkim. Nieuchronnie zbliża się mi kolejny przegląd w mojej Mazdzie CX-3 przy przebiegu 90 tysięcy i przy tym przebiegu będzie już konieczna wymiana jeszcze oryginalnych fabrycznych tarcz hamulcowych przednich, jak i również wymiana klocków hamulcowych. Jak dobrze wiemy, Mazda na pierwszy montaż montuje zarówno klocki, jak i tarcz, z tego co wiem, firmy TRW, więc zakupiłem zarówno klocki, jak i tarcze właśnie tej firmy. No i na przykład zobaczmy, jaką grubość mają nowe fabryczne klocki hamulcowe. Teraz tu postaramy sobie to otworzyć. Ok. Więc tak jak widzimy, mamy tutaj komplet klocków hamulcowych na przód. TRW. No i tutaj mamy grubość. Postaramy się sobie ją zmierzyć mniej więcej, jaką grubość ma. Powinna mieć, z tego co wiem, chyba około 10 mm. No i z tego, jak widzimy, tak wychodzi, że klocki mają, nowe klocki mają te 10 mm grubości. Oryginalne fabryczne klocki hamulcowe wytrzymały mi, z tego co pamiętam, 45 tysięcy. Były wymieniane na trzecim przeglądzie, bo ja robię przeglądy, tak jak to już wspominałem, co 15 tysięcy, a nie co 20, tak jak zaleca Mazda. Więc były przy trzecim przeglądzie wymieniane. I teraz już będzie szósty przegląd i klocki hamulcowe będą musiały być wymienione drugi raz. Co prawda teraz mam klocki hamulcowe firmy AT zamontowane i one jeszcze jako tako nie wymagałyby wymiany, ale ze względu na to, że tarcze już niestety przy 90 tysiącach kilometrów będą potrzebować wymiany, no to musimy też oczywiście wymienić klocki. No a tutaj mamy nowe tarcze hamulcowe. Postaram się je wyciągnąć. Ok. I tak właśnie wygląda nowa tarcza.
Więc komplet tarcz i klocków mam już przygotowany. Brakuje mi dosłownie chyba tam 800 km do 90 tysięcy do przeglądu. Jak tylko będzie zrobiony przegląd, postaram się nagrać filmik, jaki koszt był tego przeglądu. Oczywiście części mam, tak jak widzicie, zamówione we własnym zakresie, więc w autoryzowanej stacji będę płacił tylko za samą usługę, czyli za przegląd olejowy. No i oczywiście jak też za wymianę tarcz i klocków hamulcowych. No i oczywiście też, no i będę też chciał przy tym przebiegu zrobić serwis klimatyzacji, odgrzybienie i sprawdzenie i ewentualnie uzupełnienie czynnika chłodzącego. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!